Coś ciekawego opowiedz.
Ciekawego.
A wojnę pamiętasz?
Wojnę?
No.
Oczywiście, że pamiętam.
I co tam się działo na tej wojnie? Ale pierwszą czy drugą? <laughs>
No tą drugą, no pierwszej. Oczywiście, że drugą. Pamiętam wkraczanie sowieckich wojsk w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku na tereny dziś, znaczy ówczesnych Kresów polskich. Większość żołnierzy radzieckich jechała na takich malutkich ciężarówkach, których metalem to był tylko silnik i koła. Kabiny były z drewna, skrzynie były z drewna, rama była z drewna, tylko silnik metalowy przykryty metalową blachą. No i koła te piasty były, były z metalu. A to były małe ciężarówki, takie gdzieś, ja wiem,
Jak żuk.
tona, tona półtorej.
Jak żuk. Żuki takie.
No nie, większe od żuka, większe od żuka. Tam były tylko ławki takie ustawione, nie było plandeki i siedzieli żołnierze radzieccy. No, w takich czapach ciekawych, takich przypominających yy, germańskie yy, hełmy z takim czubem, jeszcze za czasów Wilhelma. Ale tylko, że te czapy były zrobione z tkaniny, jakiejś takiej grubszej, nie, wypchanej. Miały właśnie też takie czuby. Yy, to były takie zimowo-letnie, także ponieważ to było, był wrzesień, więc te klapouchy były podwinięte do góry, a na czole były ogromne czerwone gwiazdy wyszyte takie, znaczy wycięte z materiału i przyszyte, nie? To wyglądały. No i tam miałem takich koleżków z podwórka. Oni zaczęli rzucać kamyczkami takimi pozbieranymi, to ja też rzucałem. To żołnierze tylko tak głowy uchylali, żeby w łeb nie dostać kamyczkiem. <laughs> To było tyle. No a potem pamiętam, bo to było w zimie, to wszędzie były porozstawione takie sowieckie, nie wiem jak to nazwać, no coś takiego oznaczenia, że to już jest teren sowiecki.
Ale w sumie oni nie byli, przynajmniej tak jak ja to założyłem, jako jacyś agresywni w stosunku do ludności cywilnej. Nie byli agresywni. Tata wynajmował pół domku od tak zwanego przodownika policji. Po naszemu, tak byśmy powiedzieli, komendanta posterun-, komend-, posterunku policji, chyba posterunku, bo chociaż to było miasteczko takie powiatowe, nazywało się Ośmiana, teraz po, należy do Białorusi, Federacji, czy do Republiki Białoruskiej, nazywa się Aśmiany. O tym miasteczku wspomina niejaki polsko-litewski poeta Adam Mickiewicz, pisząc wiersz o dwóch przyjacielach, tam właśnie to miasteczko wymienia. W ośmiańskim powiecie, bo używali takich dwóch przyjaciół w ośmiańskim powiecie. No. No to właśnie w tym Ośmianie mieszkałem i nie wiem, w jakim to okresie czasu było. Nagle ten przodownik policji znikł wraz z jego, on to był starszy gość taki, mało go widziałem. Żona też była starsza, dzieci nie mieli żadnych, mieszkali tylko we dwoje w tym domku. Zniknęli.
Może wyjechał do Katynia.
Wyjechał do wsi, do Katynia, a nie tyle do Katynia, ile do Starej Ośmiany, teraz się to inaczej to nazywa, tam gdzie został zamordowany mój ojciec i tam został usunięty z kręgu żyją, żyjących, a jego żona, żona prawdopodobnie wy, została wywieziona do któregoś z sowieckich łagrów albo na Sybir. W każdym razie ich mieszkanie się oswobodziło i o to władzom sowieckim chodziło i na ich miejsce, na ich opróżnione mieszkanie wprowadził się ruski lejtnant z żoną i dwiema córeczkami. Dziewczynki były bardzo fajne. Ja miałem pięć lat, one były w moim wieku. Zaprzyjaźniliśmy się, no i fajnie było. Nawet uczyłem mnie ruskiego, nauczyłem, pojąłem wiele słów po rosyjsku, nawet kilka piosenek się nauczyłem wówczas. No także to takie były te początki.
Potem po aresztowaniu mojego ojca przez N K W D,
A czemu go aresztowali?
no nie wiem, pod, pod wpływem znajomych, chyba zakładu pracy swojego, pracował w starostwie powiatowym jako geodeta, powstała nielegalna jakaś organizacja konspiracyjna, która gromadziła osoby, które miały przeciwstawić się zbrojnie, dzisiaj to śmieszy mnie to, przeciwko Związkowi Radzieckiemu. Ktoś o tym doniósł do N K W D, no ojciec mój, idąc do pracy w czasie dojść, dochodzenia do zakładu pracy, czyli do starostwa, został zatrzymany przez N K W D, osadzony w więzieniu, no i został tam przesłuchiwany, a ktoś powiadomił ze znajomych, że ojciec został zatrzymany. Matka zorientowała się, co się dzieje. No i wszystkie dokumenty związane z działalnością konspiracyjną mojego ojca zaczęła niszczyć, palić. Nawet tam ojciec powiedział, tam, że gdzie są takie tajne materiały dotyczące innych członków tego zgromadzenia konspiracyjnego, między innymi lista członków, nie, gdzie to jest ukryte, to wszystko odnalazła i popaliła w piecu, w kuchni. Także rzeczywiście przyszedł potem oficer N K W D i przez dobry tydzień była przeprowadzona bardzo szczegółowa rewizja w mieszkaniu. Czepiał się do każdego zdjęcia, do każdego pisma, do każdego listu. Wszystko musiała wyjaśniać. Także jak on, on siedział ponad, no prawie cały dzień, aż do wieczora. Także jak szedł spać, to przez północy matka wszystko paliła. Wszystko, co mogło być związane, żeby się nie czepiali na moje rodziny. Potem to wszystko niszczyła. No jak się zorientowała, że może jej grozić również więzienie, to z naszą służącą wysłała nas do Wilna, do rodziców mojego ojca.
To mieliście służącą nawet?
Tak, taki był wtedy. No, było nie było, pochodziłem z rodziny arystokratycznej. I dziadek mój miał też służbę u siebie w domu. No i myśmy tak samo mieli służącą, która była jednocześnie opiekunką naszą. Fajna dziewczyna, ze wsi taka, ale taka, o.
No fajna, miała na imię Marysia. Mam z niej zdjęcie. Do dzisiaj przechowuję.
Niemożliwe.
Było możliwe. No i mama dała ją do, pod jej opieką nas, żeby odwiozła do rodziców. Po drodze zatrzymała się u swoich rodziców na noc. No, noc była gorąca. Córka, moja siostra spała z rodzicami tej dziewczyny, a ona mnie wzięła do siebie do łóżka.
No jak ty miałeś pięć lat?
No, to już było, to już nie było pięć lat. To był rok czterdziesty, czterdziesty pierwszy.
To siedem.
czterdziesty, tak, ojciec był aresztowany w czterdziestym pierwszym roku. No, czyli, że ja miałem, to był marzec czterdziestego pierwszego, to czyli miałem tak jakieś sześć, ponad sześć lat. Także już kapowałem wiele rzeczy, no. Kota miała wspaniałego. No, odwiozła nas do moich dziadków do czasu, aż wkroczyły yy, armia Hitlera. Oswobodziła nas przyjaciół sowieckich. No i wtedy jak oswobodziła, mama wyszła z więzienia, ojciec już został tam zamordowany. No i wówczas właśnie zabrała nas na wieś do swojej siostry, która była nauczycielką wiejską. No i tam dwa lata, aż skończyłem tam dwie klasy, siódmą i ósmą, i <laughs> pierwszą i drugą na wsi u mojej cioci.
A koniec wojny?
Koniec wojny był w Wilnie. U nas koniec wojny był w lipcu albo, albo sierpniu czterdziestego czwartego roku. Mój wujek, brat mojej mamy, też miał głupotę, bo zapisał się do A K w czasie wojny. Chodził na jakieś tam ćwiczenia akowskie. Zadowolony był, że no nic przeciwko Niemcom nie robili. Na szczęście. Działali głównie przeciwko wojskom litewskim, bo po zajęciu Litwy Litwini poczuli się jakby oswobodzeni od opieki Związku Radzieckiego i przyłączyli się do Hitlera jako państwo y, współdziałające przeciwko Związkowi Radzieckiemu. W związku z tym armia litewska współdziałała z Wehrmachtem sowieckim, y, hitlerowskim. I dlatego ci akowcy działali właśnie przeciwko wojskom litewskim głównie. Z Wehrmachtem woleli nie zaczynać bardzo dobrze, bo by się to marnie skończyło. Ale, nie, ale był kiedyś taki, takie zdarzenie, że przez Wilno przyjeżdżał transport, wojskowy transport, wypełniony amunicją, która miała być dostarczona żołnierzom Hitlera yy, walczącym pod yy, Stalin, yy, Leningradem. Nie mogli hitlerowcy zdobyć Leningradu. Ta, ta, to, ta broń miała, amunicja miała być dostarczona właśnie tamtym wojskom. I teraz ciężko powiedzieć, skoro, bo nie znam szczegółów, albo kolejarze nastawieni patriotycznie, albo właśnie to ugrupowanie A K, między innymi właśnie z tego właśnie mojego wujka, który w czasie wojny pracował w zakładach kolejowych, w warsztacie zakładów kolejowych, skonstruowali jakieś tam bomby, nie bomby, które zostały podłożone pod ten transport z amunicją, który zatrzymał się w Wilnie. No i ten cały transport został wysadzony w powietrze. To się działo, to trudno opisać. W budynku, w którym ja mieszkałem u dziadków w tym czasie, no to część, część szyb tylko wypadła. A tak to yy, nie tylko szyby powypadały w Wilnie, ale leciały kawałki ciał ludzi, którzy byli tam blisko koło tego, koło tego transportu, zostali porozrywani na kawałki. Więc fragmenty ciał, ręce, nogi, wszystko to leciało jak pociski.
No to widziałeś?
Ja nie, bo myśmy dosyć daleko mieszkali od stacji kolejowej. Tak, dlatego tylko ten podmuch tego wybuchu spowodował wypada-, wypadanie szyb, bo wstrząs budynku był silny i od tego powstały właśnie te Pobicie szyb. Ale ci, co bliż, im bliżej było tej stacji kolejowej, tym większe były zniszczenia. Nawet, fra-, nawet koła, ciężkie koła od y, wagonów kolejowych też leciały. Takie było ogromne zniszczenie. No i ponieważ mój wujek pracował w tych zakładach y, warsztatowych, jako podejrzany został aresztowany i osadzeni, osadzony w więzieniu Łukasz, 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 jakoś tak to się nazywało. Była rewizja w naszym mieszkaniu, przyszło trzech, był y, oficer y, Abwehry, czyli kontrwywiadu niemieckiego, był gestapowiec, bo ten oficer był w, w mundurze, gestapowiec był w skórzanym płaszczu i był żandarm, też umundurowany z grafem Gott, Gott mit uns, z orłem hitlerowskim na piersiach i z, z P M-em, który pilnował wejścia i wyjścia w drzwiach do, do mieszkania. No jak byśmy z siostrą byli na podwórku w tym czasie, no i przyszliśmy do mieszkania, ale już wyjść nie mogliśmy. No także byłem świadkiem rewizji dokonywanej przez yy, tego, tego oficera Abwehry i yy, żandarma, nie żandarma, tylko, tylko gestapowca. Wszystko wyrzucali z szafy, szukali jakichś dowodów, broni i tak dalej, no nic nie znaleźli i wyszli. No a wujka wyciągnęła yy, moja ciocia, właśnie ta nauczycielka wiejska, yy, a siostra jednocześnie tego wujka, czyli jego, swojego brata, znała trochę niemiecki, tam wytłumaczyła jej, no i go po trzech czy po czterech latach, miesiącach więzienia wypuścili. No ale znowu ze swoją głupotą przywitał żołnierzy radzieckich, którzy w czterdziestym czwartym roku oswabadzali Wilno od <laughs> Wehrmachtu czy od Niemiec, że skierował, był w jakimś tam oddziale yy, A K i tak jak głupole warszawscy walczyli w tym powstaniu niby warszawskim Z przeważającą siłą hitlerowską, no skierował luf, skierowali swoje lufy swoich akowskich karabinów do Armii Czerwonej. No to oczywiście wzięli wzięci w tak zwany kociołek, wszystkich wyciągnęli. No i wujek dostał cztery lata pobytu w, w sanatorium zwanym Łagrem na terenie Związku Radzieckiego. Był w Riazaniu koło Moskwy i w Kałudze też koło Moskwy, w tej części europejskiej łagrów. No i tam odbył karę czteroletniego skazania i w czterdziestym ósmym roku już po wojnie przyjechał do Polski.
Wypuścili.
Wypuścili, no bo dostał tylko cztery lata. Był tylko zwykłym żołnierzem. Także ci Ruski nie byli aż tacy źle, źli.
O, opowiadał...
Tylko że nie chciał opowiadać o tym, co tam przeżył.
A właśnie.
Nie chciał opowiadać.
A szkoda.
I dopiero ku, krótko przed śmiercią jego syn, a późniejszy zastępca komendanta policji w Słupsku, komendy wojewódzkiej, cichutko go nagrał. Wyciąg, troszeczkę dali mu alkoholu, żeby sobie popił i wówczas właśnie ciągnęli go za język i, i nie wiedział o tym, że był nagrywany. I tam trochę swoich przeżyć z tych pobytów w łagrach sowieckich poopowiadał. Są to nagrania, które zarówno mój ten już w tej chwili nieżyjący kuzyn ma i, i część od, przegrana dosta, dostała moja siostra.
Ciekawe, co tam się działo.
No ciekawe. Opowiadał to trochę z humorem. No ale z tego, co kiedyś czytałem, książkę Grudzińskiego, nie, Inny świat, to rzeczywiście tam się działo nie, nie, no niesamowicie straszne rzeczy, aż, aż mi się włosy jeżyły, jak to czytałem.
Mhm, czytałem. No, tak było.
No miałem drugiego wujka, który też y, spędził całą prawie wojnę, może nie całą wojnę, ale część tej wojny, bo od czterdziestego roku, tak, Rosjanie przyszli, on się ukrywał u nas. To był y, inżynier geodeta I dodatkowo skończył szkołę morską w Tczewie wówczas i był oficerem nawigacyjnym żeglugi morskiej, żeglugi handlowej. Pływał pod różnymi banderami i ostatni, nie wiem jaka to, pod jaką banderą, być może polską, bo statek zapłynął do Finlandii i już po rozpoczęciu wojny w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku został internowany przez Fin-, Fińczyków. I zbiegł z internowania, ukrył się u nas w Oszmianie. Rosjanie go widocznie poszukiwali i trafili. Pamiętam, jak to było rankiem, chyba to było wiosną, bo było ciepło, słoneczny dzień, ranek, jeszcze byliśmy, ja jeszcze byłem w łóżku chyba. Przyszło sowieckie N K W D, kazało mu się ubrać, no i go wyprowadzili. No i wtedy właśnie przetrzymywany był w sowieckich łagrach, w kilku był, był w Siedłowsku, yy, Nowosybirsku chyba, yy, w, Kał-, w, w Magnitogorsku i w Archangielsku. Chyba w Archangielsku to był ostatni. No, dostał dobrze, pracował jako lesorób przy wyrobie lasów. Wyżywienie było sto gram dziennie chleba, jakąś tam pomyjką do tego. No, bity był kolbami karabinów, także miał odbite któreś tam lewe czy prawe biodro. Jak Anders stworzył armię na terenie Związku Radzieckiego, chciał się dostać do tej armii, ale wtedy leżał w lazarecie właśnie chory, także dostał się tylko do armii Berlinga. No i w tej armii Berlinga został, ponieważ był geodetą, znał się na trygonometrii, skierowano do krótkiej szkoły wojsk artyleryjskich. Ukończył tą szkołę artyleryjską, dostał stopień porucznika artylerii i był przeznaczony do zwiadu artyleryjskiego, którego dowódcą był pułko-, kapitan rosyjski. W związku z tym, jako zwiad artyleryjski był w pierwszym szeregu, tak jak gener-, późniejszy generał Jaruzelski był w zwiadzie piechoty, To byli w pierwszym szeregu linii bojowej Wojska Polskiego, walczącego czy wyzwalającego tereny polskie, a potem wyzwalającego czy osłuchającego wojska Niemców z terenów tych niemieckich i doszedł w ten sposób aż do Berlina. I wówczas wtedy opowiadał te swoje przeżycia wojenne. Był między innymi uczestnikiem zawieszenia polskiego sztandaru na kolumnie zwycięstwa. No, przeżył całą tą wojnę. Po wojnie został awansowany.